Święty Paweł jest kimś, kto umarł dla prawa. Co to znaczy? Prawo Starego Przymierza to sposób utrzymania relacji z Bogiem. Przecież nie umarł dla relacji z Bogiem. Nie, umarł dla sposobu zasługiwania na relację z Bogiem. Jeśli przestrzegasz prawa, to możesz mieć pewność, że Bóg jest po twojej stronie, że Bóg będzie ci błogosławił, że Bóg się będzie tobą opiekował. Paweł mówi, dosyć tego. W Chrystusie wszystko się zmieniło. Nie ma już zasługi i prawo jest ograniczeniem. Jeśli staram się wciąż zasłużyć na Bożą miłość po ofierze Chrystusa, to robię coś takiego, jakbym starał się powiedzieć Chrystusowi, moja zasługa jest ważniejsza niż Twój krzyż. Moje osiągnięcia są ważniejsze niż Twoja ofiara. Moje wysiłki są ważniejsze niż Twoja śmierć. Nie liczę na to, że Ty jesteś odkupicielem, który usprawiedliwił mnie z grzechu, który mnie oczyszcza z grzechu przez swoją krew, ale wciąż próbuję zasłużyć na Twoje przebaczenie, wciąż próbuję zasłużyć na Twoją opiekę i Twoją miłość ze względu na to, co ja robię. Moje działanie jest ważniejsze niż Twoje. Ten, kto nie przyjmuje odkupienia w Chrystusie, stawia się jakby ponad Nim i mówi, moje ważniejsze niż Twoje. Żeby być kimś takim jak święty Paweł, kto zrozumiał, że prawo dla niego umarło, bo Chrystus zmartwychwstał. Trzeba być kimś, kto powie, moje wysiłki są niewystarczające wobec zła, które popełniam, żeby moje grzechy zostały odpuszczone, żeby zło przestało być złem. Potrzebuję Odkupiciela. Przyjmuję zbawienie w Jezusie, a nie w swoich wysiłkach. I chcę, żeby Jego krew mnie obmyła i żeby Jego śmierć była zbawienna dla mnie. Jeżeli postępuję odwrotnie, wciąż stawiam siebie w opozycji do Chrystusa albo nawet ponad Nim. Dlatego jeśli grzech nas przygnębia, jeśli nas zwycięża słabość, wtedy właśnie trzeba wołać do Chrystusa i prosić Jego jako swojego Odkupiciela. Ze względu na Twoją śmierć, Ty mnie zbaw. Pozwól mi, żeby Twoja śmierć miała znaczenie dla mnie. Można wręcz powiedzieć, Panie Jezu, chcę, żeby Twoja śmierć była w moje imię, żebym mógł być wraz z Tobą ukrzyżowany.
Na początek ciekawostka. Kiedyś nie wiedziałem o tym. Czy wiecie, że winnica, o którą naprawdę się dba, wygląda mniej efektownie, wręcz brzydziej niż winnica, o którą się nie dba? Bo jeżeli dbam o winnicę, muszę ją regularnie przycinać. Po co? Po to, aby dochodziły promienie słońca do winogron. Jeżeli zapuszczę winnicę, jeżeli ona będzie rosła we wszystkich kierunkach, to słońce nie będzie dochodziło do winorośli i w ten sposób nie będzie przynosiła owoców. Mogę być bardzo efektownym chrześcijaninem, a jednocześnie bardzo nieefektywnym. Efektowność nie idzie w parze z efektywnością. Dlatego lepiej być efektywnym niż efektownym. Bardziej liczyć na owocowanie. Ale żeby owocować, tak jak słyszymy dzisiaj w Ewangelii, trzeba być oczyszczanym. Trzeba pozwolić na to, aby Jezus nas co jakiś czas oczyścił. Bądźmy na to gotowi. Bądźmy na to otwarci. Nie jest to może w pierwszym momencie przyjemne, ale ten pożądany efekt na zakończenie jest o wiele bardziej zadowalający.